Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Borussia Dortmund. A dzisiaj czekają nas dwa mecze, jeden w Bundeslidze z Bayerem Leverkusen i jeden w Lidze Mistrzów z Monaco. Mecz z Hertą przesymulujemy, grałem jedno spotkanie z nimi w tym sezonie i wygrałem na spokojnie 3-0. Jesteśmy liderem, mamy 13 aż punktów przewagi nad Bayernem Monachium, olbrzymia przewaga i oby utrzymać ją do końca sezonu. W pierwszym meczu wystąpi nasz oczywiście podstawowy skład, no bo Bayer Leverkusen to na pewno niewygodny rywal. Zaczynajmy to spotkanie! Jak widzimy, pierwsza okazja dla Leverkusen. Ładne podanie do Hernandeza. Chicharito Hernandez wypuszcza Bellarabiego. Bellarabi jest na skrzydle. On ma na pewno dobre tempo biegu, więc może się coś niebezpiecznego zdarzyć. Bellarabi jest już w polu karnym, drybluje, zagrywa, ale na szczęście nasi obrońcy zachowują się dość dobrze i nie ma już zagrożenia. No i będzie rzut rożny dla Bayeru Leverkusen. Grę wznowi Volland. Centra na pole karne. Bellarabi uderza, ale kapitalnie na linii zachowuje się nasz obrońca. A Bürki teraz wyłapuje tą piłkę. I zażegnaliśmy naprawdę niebezpieczną sytuację. Tym razem wreszcie w natarciu Borussia Dortmund. Dembele. Dembele jest na skrzydle, schodzi do środka. Kapitalny rajd Francuza, zagranie do Fabinho, ale niestety Fabinho przegrywa pojedynek z bramkarzem. I będziemy mieli tylko rzut z autu. Bellarabi ładnie tutaj drybluje w środku pola, zagrywa do Heinricha. Heinrich ładnie zostawił piłkę. Co zrobi? Zagrywa do środka. Baumgartlinger. Dojrzał Brandta. Brandt. Julian Brandt uderza, ale prosto w Romana Bürki. Pewnie wyłapuje to Szwajcar. Brandt ładnie opanował piłkę, zagrywa do Durma. Były gracz Borussii odgrywa do Brandta. Brandt jest na skrzydle, zagrywa do Vollanda. Volland, centra na pole karne. Dobra interwencja obrońcy. Jeszcze piłkę ma Durm. Erik Durm decyduje się na strzał, ale kapitalnie interweniuje Bürki. Jeszcze Bellarabi tutaj na Bendera, ale znów Bürki pokazuje, że jest bramkarzem klasy światowej. Weigl, Julian Weigl, ciekawa indywidualna akcja, jednak odegranie. Dele Alli. Dele Alli czeka na Dembele i odnajduje go. Dembele ładnie tutaj drybluje między obrońcami, odegranie do Alego, Dele Alli do Aubameyanga, ale Aubameyang trafia tylko w słupek. Jeszcze nie koniec tej akcji, Dembele do Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang tym razem traci piłkę. No i wznowimy grę od autu. Guerreiro, Weigl, szybkie odegranie do Lemara. Lemar, Weigl, dobra dwójkowa akcja. Jeszcze raz przy piłce Lemar, ale kapitalnie interweniuje Bernd Leno.
I koniec spotkania, niestety remis tylko 0-0, było tutaj naprawdę dużo szans. Między innymi trafiliśmy w słupek. Też korzystną szansę do zdobycia bramki miał Lemar, ale kapitalnie interweniował Bernd Leno. Naprawdę to była chyba interwencja spotkania. Statystyki dość wyrównane, więc myślę, że remis to zasłużony rezultat. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Lindelöf, a nie sorry, Bürki. Bardzo dobry występ Szwajcara, nie pierwszy w tym sezonie. No i przejdźmy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu zakończonym remisem, ale mamy i tak dość korzystną sytuację w Bundeslidze. Jesteśmy liderem, mamy 12 punktów przewagi nad Hoffenheim. O dziwo to Hoffenheim zajmuje drugie miejsce, bardziej spodziewałbym się na tym miejscu akurat Bayernu Monachium. No ale Bawarczycy ewidentnie nie są najlepsi w tym sezonie. Mogą nawet, tak powiedzmy sobie szczerze, spaść poza podium, jeśli inne drużyny będą dobrze grały. Chociaż na to się nie zapowiada. Raczej końcowy triumf to będzie Borussia Dortmund, przynajmniej ja mam taki plan. A o drugie miejsce powalczy Hoffenheim z Bayernem Monachium. Tam Eintracht Frankfurt ma już chyba za dużą stratę jednak. Tutaj Guerreiro, jak widzimy, zaakceptował nowy kontrakt, co mnie bardzo cieszy, bo to jest ważny piłkarz w moim zespole. Mecz z Hertą, tak jak już wcześniej wspominałem, przesymulujemy, bo wygrałem z tą drużyną pewnie w pierwszym meczu, więc teraz po prostu nie chce mi się z nimi rozgrywać spotkania. Te co nudniejsze spotkania oczywiście symuluję. Gramy naszym rezerwowym składem, bo podstawowy musi odpocząć przed meczem z Monaco i wygrywamy 1-0 po bramce Schürrle. Jak widzimy, nawet nasz rezerwowy skład radzi sobie bez problemów z Hertą. I oczywiście wraca podstawowy skład. Tutaj oczywiście prognozy nie są obiecujące, jak zwykle. Konferencja prasowa, sprowokujmy trenera Monaco, bo dlaczego by nie? I okej, to już załatwiliśmy. Potrenujemy sobie jeszcze przed tym meczem, bo to wiadomo, nigdy nie zaszkodzi. A jak któremuś piłkarzowi przypadkiem statystyki wzrosną, to będzie tylko na plus, tak jak na przykład w tym przypadku dribbling u Zielińskiego i overall u Dembele. 86 to już jest naprawdę bardzo dobry overall, ale myślę, że do 88 Dembele jest w tym sezonie w stanie dojść. Tutaj jak widzimy oferta odwołana, za moment przeczytamy tą wiadomość. Zobaczmy potencjalne prace jako selekcjoner. A oferta prowadzenia kadry Polski, czyli jeszcze nie odwołana, powołania do reprezentacji, jak widzimy mnóstwo piłkarzy jedzie na kadrę narodową, ale to bardzo dobrze. Teraz gramy mecz z Monaco, gramy u siebie na wyjeździe, zwyciężyliśmy 1-0, więc mamy duże szanse na awans. Zaczynajmy to widowisko! Ale jeszcze wcześniej dokonajmy jednej zmiany. W miejsce Alego pojawi się Piotr Zieliński.
I jak widzimy, na początku Monaco coś próbuje konstruować, ale szybko tracą piłkę. Dembele. Dembele do Fabinho. Fabinho kapitalnie wypuszcza Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang niestety uderza prosto w ręce Subasicia. Reus, Marco Reus bardzo ładnie przedziera się środkiem, ależ kapitalny dribbling Niemca, zagranie do Weigla. Julian Weigl wypuszcza Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang ma świetną okazję, ale niestety Subasic jest górą w tym pojedynku. Bardzo dobra interwencja reprezentanta Chorwacji. I nadal na tablicy rezultatów mamy wynik 0-0. Jak widzimy kontra tutaj Monaco, Germain. Germain jest na skrzydle, ależ kapitalny tutaj rajd. Nie jest w stanie go dogonić Lindelöf, niestety, szkoda. Centra na pole karne, ale Dembele dobrze interweniuje, a Roman Bürki opanował piłkę i nie strzelił sobie samobuja. Bernardo Silva, ładne odegranie, Germain. Falcao, Radamel Falcao walczy o piłkę i niestety utrzymuje się przy niej. Szybkie odegranie do Bakayoko, Bakayoko, Jemerson. Jemerson, czy zdecyduje się na centrę w pole karne? Tak jest, ale dobra interwencja obrońcy. Niestety tutaj błąd i mamy bramkę Dirar. Na praktycznie 12 minut przed końcem regulaminowego czasu gry wyrównuje wynik tego dwumeczu. No i tak naprawdę wszystko zaczyna się od nowa. Tutaj ciekawa centra, niestety błąd Fabinho, byłego gracza Monaco, i Dirar to bezwzględnie wykorzystał. Na pewno będą emocje w końcowych minutach tego spektaklu. Jak widzimy, Monaco znów atakuje, chcą wygrać tutaj wyżej niż 1-0. Falcao strzela, ale obija tylko poprzeczkę. Mamy mnóstwo szczęścia. Gdyby Kolumbijczyk tutaj lepiej pocelował, mielibyśmy spektakularne trafienie. No i praktycznie awans Monaco już wtedy pewny. 8 minut do końca, Borussia stara się wyrównać. Piszczek. Łukasz Piszczek wypuszcza Dembele. Dembele ma okazję, zobaczmy, jak to się zakończy. Dembele może tutaj dryblować i to robi. Jeszcze odgrywa do Milika, Milik nie opanował piłki. Lemar, Marco Reus. Reus uderza, ale niestety Subasic znów broni bardzo pewnie i będzie zaledwie korner. No nie jest dobrze. Jak tak dalej pójdzie, to w tym spotkaniu będziemy mieli dogrywkę. No i mamy rzut rożny, zobaczmy, Guerreiro będzie centrował, centra na pole karne. Jest okazja, ale niestety strzał tuż nad poprzeczką, ależ mało zabrakło Sokratisowi, Papastathopoulosowi, by ucieszyć cały stadion.
Mamy już dogrywkę, Dembele, Arkadiusz Milik cudownie odnalazł tutaj Lemara. Lemar niestety nie opanował piłkę, mają jeszcze Schürrle. Schürrle do Lemara, Lemar, były gracz Monaco, ładnie zastawił się tutaj, odegrał do Schürrle, a Schürrle daje nam prowadzenie. Znaczy nie prowadzenie, tylko wyrównanie. 1-1. No ale to jest tak naprawdę prowadzenie w dwumeczu. Tylko że teraz nie jesteśmy wcale w komfortowej sytuacji, bo jeśli Monaco zdobędzie bramkę, to odpadamy. Musimy walczyć o kolejne trafienie, które da nam już duży komfort w tym spotkaniu. No bo tak naprawdę porażka 2-1 wyrzuca nas z Ligi Mistrzów. Jak widzimy, Borussia atakuje, nie chcą zostawić swojego losu w rękach Monaco, bo to się wtedy może naprawdę źle skończyć. Lemar przedziera się skrzydłem. Lemar ładnie tutaj kontroluje piłkę. Umie grać przeciwko swoim byłym kolegom ewidentnie. Weigl do Schürrle. André Schürrle, dobry zwód. Jest strzał, ale niestety Subasic bardzo pewnie łapie tą piłkę. Jeszcze nie koniec. Schürrle do Weigla. Weigl do Schürrle. André Schürrle uderza tylko w słupek. Szkoda zmarnowanej okazji. Końcowe minuty spotkania. Borussia na spokojnie utrzymuje się przy piłce i jeszcze chce stworzyć sobie jakąś okazję do zdobycia bramki. André Schürrle jest w polu karnym. André Schürrle uderza technicznie, ale znów obija metalowego pręta. No naprawdę nie wykorzystaliśmy mnóstwa okazji w tym spotkaniu. Wielka szkoda. I koniec spotkania, remisujemy 1-1, ale awansujemy do dalszych zmagań w Lidze Mistrzów. Naprawdę mieliśmy mnóstwo szans, chyba w dwóch naprawdę stuprocentowych sytuacjach obiliśmy metalowego pręta. Kilka razy mogliśmy uderzyć zdecydowanie lepiej. No ale Subasic też był dobrze dysponowany, przez co na pewno nie grało się łatwo. Jak widzimy, statystyki na naszą korzyść. Monaco oddało jeden celny strzał i zdobyło jedną bramkę. Skuteczność godna pozazdroszczenia. Jeśli chodzi o oceny, to piłkarzem meczu Lemar, były gracz Monaco, pokazał, że błędem była jego sprzedaż. 3 interwencje Bürkiego, 4 Subasicia, bramkarze bronili na pewno, bardzo pewnie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, zakończonym remisem, tak jak pierwsze, ale ten remis daje nam awans do dalszych zmagań w Lidze Mistrzów. Tutaj nagroda z turnieju. Zobaczmy, na kogo trafiliśmy w dalszej rundzie. Czy jakiegoś bardzo trudnego rywala, czy jednak mieliśmy szczęście w losowaniu. Za moment się przekonamy. Czekajcie, zobaczmy, kogo nam los przydzielił. Tutaj Liga Europy i w Lidze Mistrzów zagramy z Sevillą. No, fajne losowanie tak naprawdę. Chyba tylko łatwiejszym rywalem mógł być CSKA Moskwa, ale cieszmy się z takiego rozstrzygnięcia w losowaniu.
No tutaj dwumecz z Sevillą w trudnym okresie na pewno w Bundeslidze, ale dobrze, że mamy dużą przewagę, bo dzięki temu po prostu będzie nam się grało łatwiej. Tutaj oferta odwołana od reprezentacji Polski, nie dziwię się, bo długo nie dawałem odpowiedzi, więc dobrze zrobili, że wycofali swoją ofertę. Bo głupio by było trzymać jakoś tak długo ofertę, jak nikt ci nie odpowiada. Tutaj niestety możemy tylko potrenować jednego piłkarza, bo reszta jest na zgrupowaniu reprezentacji. Tutaj dribbling i panowanie nad piłką wzrosły fajnie. Dobra, wyjdźmy z tego treningu. I oczywiście przechodzimy dalej. No i tutaj mamy nową sesję treningową. Oferta prowadzenia reprezentacji Czech. Raczej nie jestem zainteresowany. No i teraz musimy dodać większą ilość piłkarzy oczywiście do treningu. Fajnie tutaj trzeba wszystkich, których można dodać. No bo jednak trzeba ich powoli rozwijać, by stawali się z dnia na dzień lepszymi piłkarzami. No i tutaj fajnie trening zakończony. Teraz przesymulujemy sobie jeszcze spotkanie z Ingolstadt, no bo nie ma sensu rozgrywać to spotkanie tak naprawdę, no bo to by była strata czasu. No i okej, tutaj takie sprawy załatwiliśmy. Symulujemy mecz z Ingolstadt. Gramy naszym rezerwowym składem, a i tak powinniśmy ich pokonać. Ale jak będzie, zobaczymy, tak jest, wygrywamy 2-1 po dwóch bramkach. Pomagał się.
No i szło na plus, no bo pokazał się z bardzo dobrej strony.
Tutaj Junior chce odejść, jakoś średnio mnie to interesuje. W następnym materiale gramy bardzo prestiżowe spotkanie z Schalke. Powinniśmy na spokojnie wygrać. No i okej, tutaj już możemy ustalić oczywiście podstawowy skład. Przejść dalej. Jeszcze tutaj dwie wiadomości do odczytania. Oferta odwołana i Junior chce odejść. To nie są jakieś bardzo ważne wiadomości. A jak coś, ludziska, już Wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam Was na następny. Trzymajcie się!